Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna. I pot z niej spływa tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha. I żar z rozgrzanego jej brzuszka bucha.
Buch, jak gorąco.
Uff, jak gorąco.
Uff, jak gorąco.
Ledwo już sapie, ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza i stali.
I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie,
a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon pełen bananów.
A w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym harmata. Oś kruca fuks jaka wielka.
Pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy.
W dziewiątym same tuczone świnie. W 10. kufry, paki i skrzynie.
Tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Lecz gdyby przyszło 1000 atletów
i każdy zjadłby 1000 kotletów.
Każdy, nie wiem, jakby się wytężał,
to nie udźwignie. Taki to ciężar.
Nagle gwizd.
Nagle świst.
Para buch, koła w ruch. Najpierw powoli jak żółw ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale.
Sarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem.
I biegu przyspiesza, i gno coraz prędzej.
I stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most.
Przez góry? Przez tunel? Przez pola i las? I śpieszy, i śpieszy, by zdążyć na czas.
Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to tak, to tak, to tak. Gładko to tak, to lekko tak toczy się w dal, jakby to była piłeczka nie stal. Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana.
A skąd to? Jakże to, jakże to gna?
A co to tak pcha?
Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotłów rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i stuka, i puka, jak to, to tak, to tak, to tak, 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 tak.